Były już anime czerwone od krwi, były losy gorsze od śmierci. Zróbmy fuzję tych rankingów. Oto macie listę wyjątkowo brutalnych, groteskowych, a czasem zabawnych zejść z naszego ziemskiego padołu. Wymagania? Ofiara musiała umrzeć i nie pozostawać w jednym kawałku. Tyle. Zaczynamy. Miejsce 10. Finałowa scena z Black Bullet. Kisara ostatecznie postanowiła rozliczyć się ze swoim bratem, to żaden spoiler. I potraktowała braciszka mieczem. Po czym poznać dobrego fechmistrza? Po tym, że przedmioty przez niego cięte są tak gładko, że dopiero po chwili się rozpadają. I tak samo było z braciszkiem. Gość potrzebował chwili, aby zaskoczyć, że jest przecięty z góry na dół. Scena miała być dramatyczna, ale ja się z niej śmiałem. Miejsce 9. Respect my authority. Kolejna zabawna scena. Anos postanowił wyedukować pewnego chłystka, którego imienia już nie pamiętam, kim gówniarz jest i gdzie jest jego miejsce. A do lekcji tej dosłownie użył procesu starcia go z powierzchni ziemi. Później go wskrzesił i znowu starł na atomy. A potem ponownie wskrzesił i rozsmarował. I ponownie, i ponownie. Nieszczęśnik ewidentnie pochodził z Polski, bo był mądry po szkodzie. Miejsce 8. Jego pogryziona świątobliwość. Jeśli w pierwszym sezonie Tarczy miałbym wymienić jeden czarny charakter, poza suką, to byłaby to głowa kościoła. Papież okazał się skrajnie złą osobą, która zapracowała sobie na krzyż, który jej przypadł. To, co się przytrafiło kapłanowi, można porównać tylko do wpadnięcia do rozdrabniarki do gałęzi pracującej. Satysfakcja, która mi wtedy towarzyszyła, miała mamucio wielkie rozmiary. Miejsce 7. Kot sklepany na płasko. Nie wiem, jakiej płci jest Pito. W mandze to facet, w anime dziewczyna, ale nawet bycie słabszą płcią nie uratowałoby naszego sierściucha przed gniewem Gona. Już nie chodzi o to, że ciosy, które Pito zebrał od łowcy, były śmiertelne. Gon nawet po unicestwieniu przeciwnika nie przestawał go klepać. Pito został ubity gorzej niż kotlet schabowy. Nie ma to jak bezczeszczenie zwłok przeciwnika. Miejsce 6. Czarodziejskie ręce Makimy. Rytuał, który odprawiał obiekt pożądania Denjiego, wyglądał tak naturalnie, tak gładziutko. Te ruchy rąk, gesty, ocierające się o siebie palce i kabumujący ludzie gdzieś daleko, daleko. Z nieszczęśników zostawały mokre plamy, dosłownie nie dało się znaleźć nic, co by przypominało człowieka, gdy Makima skończyła.
Miejsce piąte. Maszynka do mięsa, wersja druga, poprawiona. Podobnie jak przy Tate no Yusha, jednemu z bohaterów Another przydarzyło się coś, co można porównać do zwiedzania maszyny do mielenia gałęzi, kiedy ta jest włączona. Pewnie spodziewaliście się sceny z parasolem, ale ujęcie, gdy jednego z bohaterów wkręciło w śrubę motorówki, to była chyba pierwsza scena w tym horrorze, podczas której się śmiałem. Potem było ich więcej. Miejsce czwarte. Fajnie było. Kary, które spadają na uczestników gry w Danganronpie, są makabryczne, bez wyjątku. Trudno mi było wybrać tą najbardziej groteskową. Ostatecznie zdecydowałem się na zakończenie życia Junko. Panna miała nierówno pod sufitem i widać to było zwłaszcza podczas jej ostatnich chwil, które były makabryczne. Jeszcze bardziej makabryczne niż w przypadku poprzednich ofiar. Serio, miałem ciarki. Miejsce trzecie. Żniwa. Szki jest horrorem o epidemii wampiryzmu rozprzestrzeniającego się w małej wiosce. Na szczęście mieszkańcy mieli u siebie dobrego lekarza, który znał lekarstwo na pandemię. Wycięcie w pień wszystkich zarażonych. Pogrom był nieziemski, lecz nic nie przebije śmierci Megumi. Śmialiście się z Kazumy, że umarł przez traktor? No to przestaniecie się śmiać, bo traktory to bardzo niebezpieczne maszyny. Jeden z nich przejechał Megumi po facjacie. Masakra. Miejsce drugie. Malowanie ścian. Oto dochodzimy do punktu, w którym musi się powiedzieć: patrz, ale go rozsmarowało. Seras miała dobry powód, aby ukatrupić Zorin i proces pacyfikacji nazistki przebiegał w możliwie najbrutalniejszy sposób. Policjantka wzięła i dosłownie rozsmarowała wampira o ścianę. Zeszlifowała jej parszywy ryj o mur, przyozdabiając tapety na czerwono na całej długości korytarza. Lepszej zemsty nie mogło być. Przed pierwszym miejscem jeszcze kilka honorowych rozsmarowań, które nie zakończyły się śmiercią wymienionych. Nie od razu. Na początek Lucy bawiąca się bando. Byliśmy świadkami, jak bohaterka wyrywa ręce żołnierzowi i wydłubuje mu oczy. Podobna krzywda przydarzyła się Juce. Biedaczka miała bardzo bliskie spotkanie z nożyczkami. Zemsta Mustanga i świeżo grillowany Envy. Kto mówił, że zemsta musi być na zimno? Na gorąco też jest dobra. W Dorohedoro Shin posiadał umiejętność przemiany swoich ofiar w mięsną pulpę, którą później pakował do worków. I ta mięsna pulpa cały czas żyła. I oczywiście nie da się zapomnieć o Gutsie. Los, który spotkał czarnego szermierza, jest niewymownie okrutny. I jeszcze jedno wspomnienie specjalne. Seppuku ziemniaka. Powaga, gdy zacząłem to oglądać, nie mogłem przestać się śmiać. Co prawda nie występuje tu kolor czerwony, ale scena, gdy klient obiera się ze skóry, była mega.
Miejsce pierwsze. Życie z Dokuro-chan. Prota tego show, Kusakabe, ma ostro przerąbane. Aniołek coraz pozbawia go życia i powiedzieć, że robi to w sposób widowiskowy, to nic nie powiedzieć. Wspomnę, że pewnego razu Dokuro wsadziła w jego pierś wielką, utkaną kolcami żelazną pałę i zaczęła nią obracać tak, że chłopak zaczął wirować, jakby trafił do pralki. I w każdym odcinku prota kilkukrotnie rozbryzguje się po scenografii. Chory serial. Nie polecam. I jeszcze niehonorowe miejsce zerowe. Blood Sea. To anime jest tak słabe, słabsze od Dokuro, że nie chciałem go umieszczać w zestawieniu. Ale gdy mówisz patrz, ale go rozsmarowało, masz myśleć Blood Sea. W ostatnim odcinku mamy scenę, gdzie ludzie są blendowani. Są wrzuceni do dużego worka i pewien stwór włącza mikser i robi czerwony mus. Smoothie z ludzi. Albo bierze nieszczęśnika i tłucze nim o chodnik, albo ujmuje wkurzającą dziewczynę za nogi i robi to, co robi się z kością kurczaka. Kiepskie anime, ale finał ma czerwony. Pytanie do was. Znacie inne sceny, w którym bohaterom przydarzyło się bolesne rozczłonkowanie? Czekam na komentarze. Brałem pod uwagę jeszcze Tytanów, Parasite, JoJo i kilka shounenów, ale wiecie, trzeba coś odrzucić. Liczę na wasze komentarze. Do zobaczenia.